Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Bartosz. Jestem tutaj jednym z czterech, jakby to powiedzieć, członków Kapsko Gaming. E, spotkać mnie można pod nikami takimi jak e, Matkowicz, e, Super, Super Kolba, Alberto Comino Grande. Jakieś tam jeszcze parę ników by było, które by się znalazły. Jeżeli chodzi o, o mnie i o moją działalność, ja będę tutaj, jakby to powiedzieć, przedstawiał wam grę Escape from Tarkov oraz zamierzam dodawać tutaj jakieś loliki z, właśnie z ekipką, ale też głównie bym się skupiał na grach single player. Planuję nagrać tutaj serię z twierdzy, poruszyć jakiegoś Cyberpunka, poruszyć Cyberpunka, co by tu jeszcze dać? Cyberpunka, na pewno będzie jakiś Wiedźmin. I ewentualnie to już by była też kwestia was, widzowie, co byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu. Wydaje mi się, że to jest kwestia dosyć prosta. Wy proponujecie, ja to robię. No, w każdym razie jest to pierwszy odcinek z serii. Nazwałem to Akademia Lepszego Pozycjonowania się. Już tłumaczę, już tłumaczę. Generalnie chodzi tutaj o to, że będę pokazywał wam e, miejscówki po prostu e, na obecnej mapie Customs. Gramy w grę Escape from Tarkov. E, I teraz tak, miejscówki. Co rozumiem przez pojęcie miejscówki? Oczywiście przez pojęcie miejscówki rozumiem rat spoty. E, czyli tak jakby styl gry, który no nie jest tak jakby za bardzo lubiany przez, jakby to powiedzieć, większość osób. E, I teraz tak, zaczniemy od miejscówki Old Gas Station. I w tym momencie pewnie będzie magiczne cięcie i widzimy się dopiero na miejscu. Dobrze, znajdujemy się właśnie na miejscówce Old Gas Station. Generalnie nazewnictwo co do miejscówek będzie różniło się od tego, co możecie kojarzyć, ponieważ grając z ekipką, no mamy ustalone własne miejscówki. <clears throat> Old Gas Station, tu jest przeskok, tak, w celu lepszej komunikacji. Generalnie tak, przedstawię wam wszystkie miejscówki, jakie znałem na tej lokalizacji, <clears throat> na tej lokalizacji, które były dostępne, ale też już nie są. Jeżeli coś nowego poznam, oczywiście z wami się podzielę. Też jakimś też specem nie jestem. Mam tylko, ile to będzie? Dopiero tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden godzin, co dla innych może wydawać się ogromną ilością, ale jeżeli chodzi o grę w Tarkova, to uważam, że jest to ciągle, jakby to powiedzieć, nie, nie dość, tak. E, patrząc wstecz, e, w poprzedniej wipe'ie możliwość było skok-, skoczenia na to drzewo, na to drzewo i na tamto drzewo. I w dodatku jeszcze na tamto I na tamto z tyłu. Eee, dlaczego Nikita postanowił zablokować możliwość wskakiwania na drzewa? No cóż, no tu nie mnie pytać, aczkolwiek no szkoda, że nie można. Eee, pierwsza miejscówka wymaga no troszeczkę wyczucia. Mm, Mam nadzieję oczywiście, że zrobię ją za pierwszym razem. Eee, pierwsza miejscówka wymaga troszeczkę wyczucia, no i odpowiedniej ilości siły. Mianowicie ustawiamy się, jak spojrzymy tutaj, e, w tym miejscu górka jest najbliżej murku. Dzięki temu można w sumie e, już na małym poziomie siły spróbować tu wskoczyć. Grunt, żeby wskoczyć... O, ja przeskoczyłem. A, dobra, wracamy. Wracamy, wracamy, wracamy. Dobra, i jeszcze raz. O, za wcześnie. Dobra, ja jestem. Teraz tak. Poruszamy się wzdłuż muru. Teraz tak. Jedną z miejscówek jest po prostu przykusnięcie tutaj. Jesteśmy kryci z tamtej strony. Tu możemy po prostu zrobić niespodziankę komuś. W dodatku mamy pełen widok na tą stronę. W zasadzie musimy się przejmować tylko i wyłącznie tą stroną mapy. E, tą stroną mapy, gdyż no przeciwnika usłyszymy. Nawet możemy po prostu spikować, full auto w niego pociągnąć i to tyle. Ale dobrze, lecimy dalej. Skakujemy na to. I teraz tak. Najlepszą opcją jest zrobić tutaj skok. I po tym skoku najpierw zrobić drugi skok. I tutaj już dowolnie. Biegniemy do końca, biegniemy do końca. Zwykle najlepiej robić to bardzo szybko, gdyż no zależnie od respów, e, tam mogą się zrespić, tam mogą się zrespić gracze, więc jeżeli zrespimy się tutaj, jesteśmy w idealnej pozycji. E, no i po prostu trzeba zrobić bardzo szybko. Tu zwykle robię sobie przystanek na zregenerowanie staminy. I teraz tak. Najważniejsze są tutaj e, te punkty, że tak powiem, łączenie między tymi betonowymi płytami. Teraz tak. Klikamy W, będąc jednocześnie skierowanymi w ścianę i już tłumaczę, o co chodzi. Mianowicie stanę tutaj. W tym miejscu, w tym miejscu należy wykonać skok. Gdyż tego nie zrobimy, to po prostu tak jakby ten murek jest już za bardzo, mm, można powiedzieć, poza e, linią mapy i po prostu zostaniemy zepchnięci. Teraz tak, co zrobić? Cofamy się, a że to już od razu, od razu tak. Shift, biegniemy. Jak tylko zobaczymy, podskakujemy. Jedziemy tutaj na tym betonowym murku. I teraz tak. Miejscówka jest, że tak powiem, bardzo, ale to bardzo, e, bardzo O P. Rzadko kiedy kto mnie zauważył. W sumie na dość dużą ilość gier, e, którą trafiłem, e, którą tutaj siedziałem, to po prostu no zwykle gracze nie byli w szoku. E, rzadko kiedy po prostu wychodziłem, jakby to powiedzieć, gra kończyła się porażką. O, to będzie dobre sformułowanie. I teraz tak, e, co jest, co tutaj zalecam brać? No przede wszystkim broń, która byłaby jakaś M K, cokolwiek, kedr, coś co strzela na szybko. E, dodatkowo snajperkę. Snajperkę dlaczego? Dlatego, że gracze często wychodząc od twierdzy, podchodzą tutaj, popatrzeć co się dzieje, więc można wykonać jeden strzał w tamtą stronę. E, teraz tak, e, gracze często też przechodzą przez most, więc tam też przyda się snajperka. Zwykle gracze idący od komputerów, tak tam miejscówka nazywam komputery, wychylają tutaj, żeby zobaczyć, czy są jakieś boty, więc no można być już gotowym. I teraz tak, e, z tego co zauważyłem z moich obserwacji, tu w tym miejscu e, normalnie jest e, betonowy mur, płyta, aczkolwiek jest to zbugowane i mamy, że tak powiem, legalnego wallhacka. I teraz tak, e, tutaj ktoś przebiega, stąd też może dostać czapę, często próbują tutaj przeskoczyć, więc sobie się ustawiają. Mm. Oczywiście tak, stąd tu już gracza powinniśmy usłyszeć, oczywiście jeżeli mamy dobre słuchawki, w tym miejscu gracz powinien być już przez nas e, słyszalny. Można walić full auto, ale nie trzeba. I teraz tak, zwykle co robią gracze, z, z, według mojej obserwacji, to są to gracze albo mm, idący tutaj pod drzewko, które może no zrespić dobre itemy. E, jest też skrzynka medyczna. Dodatkowo, co my tu mamy? Mamy tutaj cysternę do taska. Mamy, co jest głównym powodem, dlatego miejscówka taka jest taka dobra i kiedy działa najlepiej, to w momencie, w którym jest e, dostępne to wyjście. Mm, to jest wyjście Old Gas Station, jest, tak. E, tylko no powinny się palić zielone flary, ale no tego nie ma. I teraz tak, gracze przychodzący stamtąd też, praktycznie każdy leci w to miejsce. E, tu na przeskok można idealnie go zeskanować. Mm. Snajperką można też pociągnąć po tej linii. E, także to była jedna z miejscówek, e, z których, jakby to powiedzieć, korzystam. E, I teraz tak, dobrze, my sobie z tego zejdziemy. Co jest też zaletą tej miejscówki, ponieważ no, pokażę, jak to wyglądałoby z perspektywy gracza. Będąc z tej strony, idąc od staszy, no rzadko kto patrzy e, na tą wysokość. Zwykle to jest biegnięcie do prawej strony. I teraz tak, no co zauważyłem, gracze Tarkowa nie patrzą w górę. Sam nawet nie patrzę w górę tak do końca, jak wbiegam, bo przede wszystkim prawdopodobieństwo. Ktoś może zagrać sto meczy, biegnąc tutaj, nic się nie stanie, a na sto pierwszym ja będę tutaj siedział, więc no tak jest. No niestety nie można wskakiwać na te drzewka. Swoją drogą, no jak dla mnie były, były, że tak powiem, O P. Dobrze, przechodzimy do kolejnej miejscówki.
Teraz tak, ten e, biały bus jest dosyć ważny, ponieważ jest dostępem do aż czterech miejscówek. Mianowicie pierwsza, wskakujemy tutaj na, na tą, to na to, na to mówimy z chłopakami cysterny. I teraz tak, kładziemy się, mamy wgląd tutaj, e, możemy się położyć tutaj, e, możemy się i będąc nawet tutaj mamy już widok tu w, na most, na przeskok. E, tylko tu jest problem minus tej miejscówki, nasza postać się blokuje w tym miejscu. Jest blokada kamery, trzeba często poprawiać. E, jednakże jeżeli jesteśmy z kimś tutaj, to miejscówka jest e, jak, jak najbardziej warta zauważenia. E, ja bym grając w dwójkę rozstawił się tutaj, a kolegę poprosił, aby pilnował bramy tutaj. Teraz tak, będąc e, w tym miejscu, dochodzimy tutaj do końca, rozpędzamy się i wskakujemy na daszek. Będąc na daszku, jest pierwsza miejscówka, widok na most, przeskok, e, bramę, jest super. Teraz tak, można przeskoczyć jeszcze na to. Próbujemy. Udało się. Dobrze. Tutaj to samo. Kładziemy się tutaj. Oczywiście nawet radziłbym bardziej kła-, kła-, e, leżeć na środku e, niż po prostu tutaj e, z samego brzegu. To samo. Pod mostem, most, przeskok, e, całe tutaj można powiedzieć torowisko, brama, wyjście. Co chcemy, tak że tak powiem. Dobrze, wracamy tutaj. Jeszcze raz skoczyć. A, nie udało się do końca. Poczekamy na staminę. Pozwolę sobie w międzyczasie użyć L jeden, żeby mieć po prostu pewny skok. Tak jak mówię, do wejścia do tych miejscówek potrzebna jest odpowiednia ilość siły. Ja tą siłę już mam, ale mając jeszcze więcej, po prostu jest gwarancja skoku. Także na samym, na, na samym początku, jeżeli ktoś chce tu wskakiwać, to tylko i wyłącznie po prostu z, z strzykawkami. Dobrze, lecimy. Dobrze. I teraz nie zatrzymujemy się. I jesteśmy tutaj na stacji. E, tutaj to samo. Leżenie gdzieś w tym miejscu. Mamy most. Mamy po prostu całą stację. E, tutaj cysterna, przeskok, brama. Jednym z lepszych tutaj, jeżeli chodzi o leżenie dachu, jest po prostu zignorowanie tej części z racji skosu budynku. Po prostu leżąc tutaj, gracze mają mniejszą szansę na zobaczenie nas z mostu, a my po prostu e, pilnujemy bramy, gdyż każdy, kto będzie wchodził od tej strony, e, czy od jakiej innej strony, że tak powiem, przykładowo przeskoczy sobie, e, prawdopodobnie będzie się kierował albo do wyjścia, albo przez bramę. Więc teraz tak, zarówno jak ktoś idzie od prawej strony, od mostu, to mamy go już widocznego tutaj. Może też pójść pod drzewko.
E, nawet kampiąc tutaj jest e, też taki, e, można powiedzieć, wiadomo, czeka się, a przez ten czas e, tutaj jeżeli chodzi o mapę Customsy, gdzieś okolice dwudziestej minuty, dwudziestej, od dwudziestej szóstej mniej więcej, respią się gracze z kawy i one mają też tutaj wyjście, więc tak też można po prostu mm, zabić takiego gracza z kawa, zawsze to darmowy loot. I teraz tak, mając tutaj, e, grając ze znajomym, oczywiście z odpowiednią ilością strzykawek można skoczyć na ten daszek. E, Osobiście udało mi się to dwa razy e, z kolegą, mianowicie jedna osoba musi się ustawić tutaj, a druga osoba musi skoczyć na osobę i następnie skoczyć na daszek. I teraz tak, miejscówka jest super, ponieważ no z góry tego no dosłownie widzimy wszystko tutaj, widzimy spadek tam przy kontenerach, e, całe tutaj pole widzimy, całą górę i przede wszystkim nikt się nie spodziewa. Nikt z graczy nie patrzy aż tak wysoko, żeby po prostu to przywiązać do tego uwagę. E, nie jest to aż takie, jakby to powiedzieć, popularne. Spotkałem w całej mojej grze tylko jednego gracza, co, co, co był na tym, e, na tym daszku. E, teraz tak. Mm, co tutaj jeszcze chciałem wspomnieć? A dobra, przejdziemy do kolejnej miejscówki i możemy się przypomnieć. E, tak, kolejną miejscówką jest tutaj te krzaczki. E, te krzaczki, czy też obok cysterny, ale zwykle tutaj. E, mogą, można się położyć, już to zresztą zrobimy. Można się położyć. Mamy częściowy widok na most, ale przede wszystkim mamy otwarte tutaj pole manewru, jeżeli chodzi o, e, o strzały. I teraz tak, jeżeli planujemy gdzieś zagrać w to miejsce, e, czy jakiekolwiek, które by wyglądało dalej, dalszej odległości, to mimo wszystko zalecałbym jakąś broń typu e, M cztery, czy po prostu coś szybkostrzelnego, ale powiem z walnięciem. O. I teraz tak, co jest warte, co zauważyłem, mianowicie jeżeli gracz zrespi się tutaj, czy po prostu załóżmy zrespi się za tym czerwonym tam e, przy, przy trójce, na tym budynek mówiłem trójka, jeżeli ktoś się tam zrespi i podbiegnie tutaj od razu i będzie gdzieś kampił, boty na całej lokalizacji się nie zrespią. Także jeżeli e, będziecie przechodzili od komputerów, zajrzycie tutaj, nie ma botów, jest prawdopodobieństwo, że jakiś gracz już tutaj kampi. E, teraz tak, no to będzie już ostatnia miejscówka. To będzie już ostatnia miejscówka. E, mianowicie jest nią tą, ten wagon. E, on też wymaga e, pewnej dozy siły. Mm, a no oczywiście, to jeszcze wrócimy do tego, e, do krzaczków. E, mianowicie tak, żeby wskoczyć na ten wagon, należy ustawić się na łączeniu tutaj, klikając S, podskakujemy. O, tak, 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 tak. O, jeszcze raz. Cik, stamina mi siadła.
Jest to dosyć paradoksalne, gdyż nie mogłem teraz, teraz wskoczyć. O, udało się. Dobrze. I teraz tak. Wskakujemy tutaj. Wskakujemy tutaj. I teraz tak. I kładziemy się w tej pozycji. E, co mamy tak? E, do widoku to mamy przede wszystkim bramę, calusieńką stację, most. E, P M C idący z tamtej strony są no, dosyć łatwym celem, gdyż no, skupieni są e, na stacji. Ktoś przebiega tutaj, wbiega do czwórki, też łatwy cel, e, widok tutaj na, na, na pole. Przeskok to też jest bardzo ważny element, gracze stąd przeskak-, przesk-, przeskakujący, e, wpadają no po prostu pod, pod ogień ciągły. Dodatkowo zaletą tej miejscówki jest też, e, możliwość przeskoczenia, a nawet pewnego rodzaju też miejscówki. E, położenie się tutaj, czy też tutaj i po prostu, tak powiem, czekanie. Aczkolwiek jest to miejscówka, jakbym to powiedział, z tych słabszych. E, jesteśmy no, dosyć widoczni z każdej strony i też nie jesteśmy tak wysoko, aby po prostu, e, gracze... Po prostu wydaje mi się, że będziemy, e, tak powiem, widoczni wzdłuż i wszerz. E, teraz tak, mm, z tej miejscówki praktycznie w ogóle nie korzystam, głównie na ten, e, robię tak w formie przeskoku, na górę, na górę przeskok, tutaj jestem. E, druga wersja jest przeskoku z, za, za tym murkiem, e, przeskakujemy tutaj, tutaj lądujemy. E, teraz tak, e, tutaj właśnie jest o-, wspomniany przeskok. E, można było również, e, wskakiwać na to drzewko, ale niestety jest to już zablokowane. Teraz tak, kolejną miejscówką jest po prostu to miejsce tutaj. Jesteśmy tutaj no, w krzaczkach, pochowani, e, i miejscówka też bardziej z tych słabszych, ponieważ jesteśmy tylko i wyłącznie, e, zdani na łaskę kogoś, czy ktoś akurat tędy będzie przechodził. Jeżeli ktoś będzie przechodził, no to poszczęściło nam się. No jeżeli nie, no jakby to powiedzieć, to mamy pecha. Yy, jesteśmy mało widoczni, to jest główny atut, ale też mało widzimy, co jest dużym minusem, yy, gdyż w przypadku, jeżeli chodzi o mnie i miejscówki, wolałbym bardziej widzieć więcej, być może bardziej widocznym, aniżeli widzieć mniej i po prostu mieć mniejsze pole działania. E, co do preferencji krzakowych, no to już każdy krzaczek można sobie tutaj ogarnąć, ale najbardziej preferuję ten krzak. Kładziemy się w nim i po prostu czekamy na naszą ofiarę. W momencie, w którym ktoś, wiadomo, mając słuchawki, nawet, nawet nie mając słuchawek, to jesteśmy w stanie gdzieś usłyszeć, e, gracza dostatecznie blisko, e, aby go po prostu się po prostu przygotować na niego, wcelować. E, to samo jeżeli chodzi o, o wyjście z bramy. Ktoś po prostu, tylko tutaj odnośnie tej miejscówki jeszcze tak, e, radziłbym otwierać ogień praktycznie od razu. Mianowicie w momencie, kiedy gracz już przekroczy linię, to po prostu strzelać po nogach, po czymkolwiek, e, żeby jak najszybciej gracz został wyeliminowany. Gdyż, tak jak jeszcze się cofnę do niej, będąc w niej mamy bardzo krótki czas, że tak powiem, reakcji. Jeżeli pobiegnie w lewo, czyli w tą stronę, to znaczy jego lewo, no to jest ok, bo jeszcze możemy pociągnąć, ale tam szybko znika za górką, pociski zatrzymywałyby się w tym miejscu, więc no byłby już gotowy, wrzucałby granaty. E, dało się też wykonać, to był niesamowity skok e, i wymagał odpowiedniej ilości siły. Trzeba było na to wskoczyć i tutaj wskoczyć na drzewko. Mianowicie no drzewka są już, są już zablokowane, nie można nie wskakiwać, ale była taka opcja. E, była opcja wskoczenia na to drzewko, tylko na to osobiście nie wskakiwałem drzewko. I teraz tak, zakładałbym, że wskakiwało się z tej strony, a jak nie z tej strony, to z tego po prostu filaru e, się wskakiwało i to tyle. E, dobrze, wydaje mi się, że omówiłem tutaj wszystkie miejscówki. E, jeżeli coś znajdę, to oczywiście się podzielę. E, spróbuję też wstawić, e, mianowicie z chłopakami to przegadam e, i spróbuję zrobić też, e, jak widzą cię gracze. To znaczy, mm, ustawię się na każdej z miejscówek i po prostu poproszę drugą osobę, aby po prostu biegała dookoła i sprawdzała, czy jak mnie widać z różnych, że tak powiem, e, kątów. Przykładowo będąc tu, poprosiłbym, jak wyglądają stamtąd, e, jak wyglądam stąd, czy mnie widać, przepraszam, nie jak wyglądam, czy mnie widać stąd, czy mnie widać stamtąd, czy mnie widać tu, czy mnie widać tam. E, ale to już musiałbym znać też e, wasze zdanie. Na pewno co będę chciał, to będę chciał e, wrzucić wam nagrania e, z kamperek tutaj. I teraz tak, e, nagrania nie będą ze wszystkich miejscówek, ponieważ miałem system taki, jeżeli chodzi o nagrywanie. E, oczywiście teraz używam O B S-a, to każde nagranie będzie zachowane, ale wcześniej nagrania były tylko i wyłącznie mm, na pewien czas, to znaczy po przekroczeniu pewnego limitu nowe nagrania napisywały starsze, więc mam tutaj, jak powiedzieć, deficyt, jeżeli chodzi o część miejscówek, e, przykładowo z daszków, z, z tego dachu, czyli po prostu z wyjścia, z cysterny nie mam, e, na to mam, mam stamtąd, mam po prostu z drzewek stare nagrania jeszcze, bo co zachowałem sobie specjalnie, e, więc te, te tutaj nagrania wstawię. Mm. Nie wiem, czy w tym wideo, czy po prostu zrobię odnośnik do tego wideo po prostu w drugim już nagraniu, ale to by było na tyle z pierwszego odcinka Akademii Lepszego Pozycjonowania się. A teraz w ogóle co jeszcze ciekawostką, dlaczego lepsze pozycjonowanie się. Nie pamiętam, kto to powiedział, możliwe to powiedział e, Nie wiem, czy to mówił jakiś streamer, czy nie, ale po prostu e, raz tak po prostu użyłem, bo wiadomo, wiecie, jakby to powiedzieć, szczurem wiąże się z hejtem. E, I po prostu to nie jest kampienie się, to jest po prostu lepsze, lepsze pozycjonowanie się. Tarkov jest grą, która, jakby to powiedzieć, polega przede wszystkim na dźwięku. E, no wiadomo, umiejętności, wszystko, ale tu dźwięk gra e, główną rolę. E, przykładem jest mapa, e, my to mówimy faktorka, gdzie nic się nie dzieje, <clears throat> jest cisza, ale jak tylko będzie ruszony jeden decybel, decy, decybel dźwięku, nagle każdy rusza, także po prostu nie ma co lecieć w P V P, się narażać, trzeba się lepiej pozycjonować i wygrywać. Lepsze pozycjonowanie to klucz, to klucz do sukcesu, to klucz do darmowego lootu. E, I teraz tak, dlaczego to jest jeszcze takie super? <laughs> Już mówię. E, oczywiście można sobie oglądać seriale, czekasz, nasłuchujesz i jednocześnie oglądasz serial. To też będzie od, odnośnie oglądania seriali i oglądania, e, oglądania filmów. To też będę oczywiście na, na, na naszym TikToku Kapsko Gaming. Też zamierzam poprowadzić taką serię, e, serię, jakby to powiedzieć, <clears throat> konkursową. E, mianowicie będę grał w gierkę, w sensie no będę kampił gdzieś, a w tle będzie leciał dany serial albo dany film. I osoba, która po prostu zgadnie, mm, zgadnie jaki to był film albo jaki to był serial, e, otrzyma oczywiście jeden punkcik. I za dziesięć punkcików będzie można to wymienić na jakiegoś, nie wiem, save carda, jakąś skórkę w lolu. To, to już będzie kwestia do dogadania ze zwycięzcą. E, także tak. Z mojej strony to tyle. Ja wam życzę miłego dzionka, wieczoru, zależnie od tego, w którym momencie to oglądacie. Siemanko.